Nam strzelać nie kazano wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole dwieście armat krzmiało artyleryi ruskie ciągną się szeregi prosto długo daleko jak morza brzegi i widziałem ich wodza Przybieg mieczem skinął i jak tak jedno skrzydło wojska swego zwinął wylewa się spod skrzydła siśniona piechota długą czarną kolumną jak lawa błota nasypana iskrami baknetów jak sępy czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy przeciw nim sterczy biała, wąska, zaostrzona jak głaz wodzący morze reduta ordona sześć tylko miała armat wciąż dymią i świecą i nie tyle prędkich słów gniewne usta ustamiecą nie tyle przejdzie uczuć przez duszę w rozpaczy, ile z tych dział leciało bom, kul i kartaczy. Patrz, tam granat w sam środek kolumny się nurza, jak parę bryła lawy, pół dymem zachmurza. Pęka śród dymu granat, szyk pod niebo leci i ogromna łysina śród kolumny świeci. Tam kula lecą. Dara grozi, szum i wyje. Ryczy jak byk przed bitwą. Miota się, grunt ryje. Już dopadła, jak boa. Śród kolum się zwija. Pali piersią, rwie zębem. Oddechem zabija. Najstraszniejszej nie widać. Lecz słychać po dźwięku. Po waleniu się trupu. Po ranionych jęku. Gdy kolumnę od końca do końca przewierci jak gdyby środkiem wojska przyszedł anioł śmierci gdzież jest król co na rzedzie tłumy te wyprawia czy dzieli ich odwagę czy pierś sam nadstawia nie on siedzi o 500 mil na swej stolicy król wielki samowładny świat połowicy. Z marszu brwi i tysiące kibitek nadleci. podpisał tysiąc matek płakuje dzieci skinął padają knuty od niemna do Chiwy mocarzu jak bóg silny jak szatan złośliwy gdy turku za Bałkanem twoje starszą śpirze gdy poselstwo paryskie Twoje stopy liże Warszawa jedna w twojej mocy się urąga, Podnosi na cie rękę i koronę ściąga, Koronę Kazimierzów, chrobry swoje głowy, bo ją ukradł i skrwawił, synu wasilu. Car dziwi się, a ze strachu drżą poterzbuczany, Car gniewa się, a ze strachu mrą jego dworzany, ale sypią się wojska, których Bóg i wiara Jest car, car gniewny, umrzem, rozweselim cara Posłany wódz kaukaski, siłami półświata Wierny, czynny i sprawny, jak knut w ręku kata Ura, ura, patrz blisko reduty Już wrowy walą się na faszynę swe swetułowy Już czernią się na białych palisadach wałów jeszcze reduta w środku jasna od wystrzału Czerwieni się na czernią, jak w środek mrwiaka Wrzucony motyl błyska Mrowie go naciska Zgasł, tak zgasła reduta Czyż ostatnie działo Strącone złoża w piasku pasze zagrzebało? Czy zapał krwią ostatni bombardyje zalał? zgasnął ogień już moskal rogatki wywalał gdzież ręczna broń ach dzisiaj pracowała więcej niż na wszystkich przeglądach za władzy ręce. zgadłem dlaczego milczy bo nieraz widziałem garstkę naszych walczącą z moskali nawałem gdy godzinę wołano dwa słowa pal nabi gdy oddechy dym tumi trud ramiona słabi a wciąż grzmi rozkaz wozu. wreżą żołnierza czynność. Na koniec bez rozkazu pełnią swą powinność. Na koniec bez rozwagi, bez czucia pamięci. Żołnierz jako młyn palny nabija, grzmi, kręci. Broń od oka do nogi, od nogi na oko. Aż ręka wodownicy długo i głęboko. Szukała, nie znalazła i żołnierz pobladnął nie znalazłszy ładunku już bronią mnie władnął i uczuł że go pali strzerba rozogniona upuścił ją i upadł nim dobiją skona tak myślił a w szani Z nieprzyjaciół kupa już lazła jak robactwo na świeżego trupa pociemniało mi w oczach a gdy mu łzy ocierał słyszałem że coś do mnie mówił mój generał on przez chunetę wspartą na moim ramieniu, długo na szturm i szaniec poglądał w milczeniu. Na koniec rzekł stracona, spod lunety jego wymknąło się Łez kilka, rzekł do mnie kolego. Wzrok młody oczkiem lepszy, patrzaj tam na wale. Nasz Ordona, czy widzisz, gdzie jest? jenerale czy go znam? tam stał zawsze to działo kierował nie widzę znajdę dojrze wśród dymu się schował lecz wśród najgęstszych kłębów dymu ileż razy widziałem i rękę jego dającą rozkazy widzę go snu widzę rękę błyskawice wywija grozi wrogom trzyma palną świecę biorą go zginął o nie skoczył w dół do lochu. Dobrze, że jenerał, nie, generał, nie odda im brochu. Tu blask, dym, chwila cicho i huk jak stu gromu. Zaćmiło się powietrze od ziemi wyłomu. Harmaty podskoczyły jak wystrzelone. Toczyły się na koła, ląty zapalone. Nie trafiły do swoich panew i dym wionął prosto ku nam. I w gęstech chmurze nas ochłonął. I nie było nic widać prócz granatu blasku, i powoli dym rzetniał, opadał deszcz piasku, spojrzałem na redutę bały palisady, działa i nasze garstka i wrogów gromady. Wszystko jako sen znikło, tylko czarna bryła, ziemi niekształtnej leży, rozjemcza mukiła. Tam i ci, co bronili i ci, co się wdali. Pierwszy raz pokój szczery i wieczny zawali. Choćby cesarz Moskalem kazał wstać już dusza, Moskiewska tam raz pierwszy cesarza nie susza. Tam zagrzebane tyulusa ciała, imiona. Dusze gdzie nie wiem, lecz wiem gdzie dusza ordona. On będzie patron szańcu, bo dzieło zniszczenia w dobrej sprawie święte jak dzieło tworzenia. Bóg wyrzekł słowo, stań się Bóg i zgiń wyrzecze. Kiedy od ludzi wiara i wolność uciecze, Kiedy ziemię despotyzm i duma szalona Obleją jak Moskale, redute Ordona. Każąc plemię z zbrodniami zatrute, Bóg wysadzi te ziemię, jak on swą redutę.